Ja pierdzielę, ale widok. Uwielbiam takie rzeczy w ogóle, w sensie w fantastyce, takie wizerunki ogromnych, upadłych bestii. To jest tak zajebisty motyw. Czy on właśnie spadł z klifu, ten duch? Ukryty grób. Haro. Haro. No jakby wiecie, eksplorujemy sobie po prostu i nagle cyk. Myślałeś, że to koniec? Nie. Masz jeszcze cyk, kolejną ogromną lokację do eksploracji. Prosił się, prosił się, prosił się. Ja sam chciał. Tak! Jest! <laughs> Mamy go! Marynarz! <laughs> Mamy go! O nie. Yeah! You go, boy! Jakie to jest głupie. Drifter. Wspaniale. Książka z przepisami Kościeja. Zanim pójdę w jakąś pła... To jest duży ptak. Pierścienie widmowego światła. Nara. Tu jest bardzo dużo przeciwników. To po prostu idź i się baw, stary. Au. O nie. No dobra, no. I, i skoro trzeba. Mo, a może bez tych będzie lepiej, co? Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Noż! Masz za swoje. You get what you fucking deserve! Generalnie nie sądziłem, że będzie to boss fight, dlatego go przyzwałem. Ale skoro już jest, to to się przyda i to bardzo, zwłaszcza na niego. Co on robi? To jest wybuch, prawda? Nawet nie wiem, co mnie zabiło. Ale mimik się przyda, cholera. Na te wszystkie ptaki dookoła. Są jednak mega denerwujące. Chaos. Tu jestem. A, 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 ała, a, a, A! A! Noż. Mimik jaki gigachad. Kurwa, no ale traf go chociaż ra... Nie wierzę. Aaaa! Aaaa! Przyzwanie ognia duchów. Easy. Loch płaczki. Ciekawe, czemu płacze. Bo nie może wyjść? <laughs> Nic osobistego, stary. For real? Na. Nie tym razem. Prawie. Latają! Fajnie, że mogłem zrobić dodge'a. O, żeż ty. Mega. Dzięki, chłopaki. Jeszcze niżej, jeszcze... O, leków nie wziąłem. Wzięliście leki? Na pewno wszyscy korzystacie z jakichś leków. Jakby jesteście tutaj, więc na pewno ma jakieś leki macie. Płaczka. Nie wyglądasz najlepiej. Ho? Ho? Ty. Nie?
Serio? Ty. Jesteś taka zakrwawiona. Kurwa! <laughs> Haha, łatwo. Maska płaczki. Co to jest? Przemienia władającego w płaczkę i sprawia napuchnięte głowy? Efekt jest nieodwracalny i trwa do śmierci. Użycie tej maski po przemienieniu powoduje napuchnięcie głowy. Ta przemiana prawidłowo odzwierciedla stan mieszkańca raju, ale lud zwierzy zaprzeczał temu i ukrywał to przed światem. W tej głupocie patrzyli na prawdziwe szczęście z głębokim strachem. Gimme this shit. What the fuck? Huh? Wyglądamy trochę jak, jak ten upiór piasku z Prince of Persia Warrior Within. Ale co nam daje ten stan tak właściwie? To coś daje? Znaczy widziałem, że trochę nam zwiększyło odporność, ale... Okej. O kurde. Czy on może przestać? Czy to mu w ogóle coś zadaje? A nie, bo on ma takie opancerzone. Tak? Uuu. Ale on cały jest taki jakiś dziwny. Ja mu zadawałem... Myślicie, że o to chodzi faktycznie, żeby z nim walczyć tam od góry? Cholera, ale ja nie mam czym z nim walczyć. Ta... Hej? <laughs> Okej. Dobra, ale jak ja mam z nim... Czy... Nie, no na pewno nie mogę wskoczyć do tego wiru. Tu przyda się rzucanie. Głowa. Tu przyda się tworzenie przedmiotów. Tworzenie przedmiotów, czyli co? Czyli faktycznie jakby muszę w niego rzucać? Tak o? Kurwa, jakbyś tym jeszcze trafił, to w ogóle byłoby zajebiście. Huge! Ej, dobra, actually huge! Przynajmniej nie umarliśmy od razu, przynajmniej nie umarliśmy od razu. Żyjemy, żyjemy, żyjemy. Aaaa! Aaaa!
Nie! Easy! Woo! dwieście I Q! Wiedziałem, że to ogarniemy. Razem. Zabiliśmy go dzięki mocy przyjaźni. Siema. Wow. Wow. Ej, co to jest za... On mnie zje! A! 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 Nie! A! A! Przynajmniej nie boli jakoś zajebiście mocno. Ale biega! Ej, jakby nie jest aż tak źle, nie? Proszę, a! A! Ała! Ej, ale mocny jest ten smok. Odłamek ostrodrzewa. To wygląda jak twarz. Widzicie? Jest oczy. Jest oczy? Są oczy, jest buźka. Ten grób się cieszy. Tam coś jest. Żartowałem, nic tu nie ma. Taki prank mały. Żarcik, wiecie. Miało być zabawne, miało być śmieszne. A jeśli to was nie rozbawiło, to... To nie, nie wiem, przykro mi, przykro mi. Chciałem, żebyście się za, zaśmia... Chciałem, żebyście się zaśmiali, żeby było śmie... Tam jesteś. Szkuźwa. mister President, get down? Serio? No dajcie mi go trafić! Szkurde. Fine. Wściekłe zwierzę. Mm. Pierwszy raz w ogóle widzę te, te e, szkaraby.
W dodatku. Często mam tak, że zaczynam zdanie i potem go nie kończę. I wychodzę na idiotę. Bo ja całe zdanie powiedziałem, tylko w głowie. Masz podobnie? No. Może być, że jesteśmy po prostu zjebani. Cześć, psiaki. Z wami akurat nie mam problemu, chyba że wy. Stary. Nie musisz, serio. Jakby ja... Ja cię nie chcę nawet krzywdzić. Kuźwa, on musi podejść do nas. No i widzisz, może być, zrobiłem całą twoją rodzinę tylko dlatego, że się do mnie spruli i to nawet nie, był, nie miało jakiegoś celu. No i taka, ta, ta, to będzie, to jest lekcja na dzisiaj, moi drodzy oglądacze. Przemoc czasami prowadzi tylko i wyłącznie do śmierci. Dlatego jak macie się z kimś bić, to mądrze wybierajcie uderzenia. Żeby to on umarł, a nie wy, nie? Przemoc to jedyny uniwersalny język i siła. True, to prawda, chyba że ma się dubeltówkę, wtedy... Wtedy też jest trochę inaczej. To nie tego chciałem użyć, to nie tego! A ty, a ty co sądzisz o przemocy? Spoko? Proste. Konkretnie i na temat. Tobie obojętnie? Tylko nie we mnie. I lose some, i win some. Zajebiście. Nawet nie ma takiego słowa jak nadsłojtys. Huh? O! Katedra Manus Metyr. Dzień dobry. Tak po prostu?
Well, we don't often receive visitors. I am Ymir. Welcome to Manus Metyr.
Cześć.
It is a pleasure to have you. In lands so forsaken as these, chance encounters are precious indeed. Seeing that we have convened here on this day, allow me to mark the occasion with a modest offering.
Podziurawiony naszyjnik i mapa ruin. Otrzymujesz mapę do starych ruin.
The map I gave you charts the site of a hallowed ruin. It is said that after sounding the hanging bell there, one's fate will be guided by the stars. I only wish to be of service, to help those who fight for their purpose. I'm not mistaken, am I? I can see it in your eyes. You are a fighter, are you not? Is something the matter? I've given you a map to the hallowed ruin. Oh, I suppose you expect a lesson of me, do you? I know the feeling. Those with purpose are nothing if not ravenous for power.
Power? Zapytaj o magę... Magię? Magę?
I, too, am a glintstone sorcerer.
Magię.
We study the stars and examine the life therein. Are you familiar with our findings? Long ago, we began as stardust, born of a great rupture far across the skies. We, too, are children of the greater will. Is that not divine? Is that not sublime? And yet, none can fathom its implications, its utter brilliance.
Stary, zasłaniasz mi.
Oh yes, do mind your feet around the church. You wouldn't want to hurt the little boy.
Kogo? O, hej. Sauron.
I've no interest in small talk. My only concerns are the concerns of Count Ymir, and you are not among them. Only, there is one thing I will say. Count Ymir's kindness is a gift. Should you cross him, you will sorely regret it. Begone. There is nothing more to say. Begone. There is nothing more to say.
Okej, ale to raczej nie o ciebie chodzi tamtemu typowi. O rycerza w czarnej zbroi.
Ah, you met Yulan.
Tak.
<laughs> Well, I hope that she behaved at least. The poor girl has overcome grave misfortune. Her tongue can be sharp at the best of times, but don't think that makes her a bad person. <laughs> It's no surprise her little sister, too, has a heart of gold.
Her sister. Przed tobą drzwi. Przyda się atak, ukryta ścieżka. Nie kłamali! Yes. What? Stary. Huhuhu. Armata Rabata.
Widzę cię. Karyjska suwerenność. Kurde, dawno nie znaleźliśmy żadnego ostrodrzewa. W ogóle śmieszna nazwa, ostrodrzewo. Ostre drzewo będzie? No bo ostro drzewa, nie? Czyli to, drze to drzewo jest ostre? Jezu! <laughs> Mega.
Oh, hello.
Hej.
Did you feel it? Miquella the Kind's enchantment appears to have broken.
Aha.
But while my devotion to kindly Miquella remains unchanged, by my troth I am not so sure about the others. No, wait. Perhaps this is a blessing in disguise. I can wield my sword to cull the undeserving, those unfit to bask in tender Miquella's presence. I should have thought of this earlier.
Um...
Right. It's time to begin ferreting out those of us who don't deserve to be at kindly Miquella's side.
Zasugeruj Foliera, zasugeruj rogatego przeby... Ha! Ej! Zaraz, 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 zaraz. Nie chcę na razie nikogo sugerować, bo Folier, mam wrażenie, z nim coś jeszcze będzie.
Intriguing. What remains there to be said? Do you presume us allies even now? Though Miquella's spell is newly broken, I must profess, the spell mattered little. Uphold his covenant Miquella shall, and in godhood redeem our rueful clan. Then Marika and vilest Erdtree both will at last be from divinity wrenched. And surely I contented I will be. But first, clear resounds the call of vengeance. The Impaler, Messmer, must pay his due.
Mhm.
In vengeance for the flames, my blade I wield. How could I allow myself to forget? Revenge alone assures me peace of mind.
Um,
Think not to hinder me upon my path, lest you too wish to face the reckoning.
nie mam zamiaru, ale okej. Nie, ale masz fajny miecz.
Ah, there I've made up my mind.
O!
The Hornsent will be eliminated. If he were to point his blade at Sir Messmer or Queen Marika, perhaps it would not matter.
Ale on właśnie chce.
Vengeance changes a man. And one day, his blade may turn towards Miquella the Kind. Kindly Miquella is, after all, the true golden child.
Even if he discards every last drop of his being, his lineage will always remain.
Zaraz, zaraz, nie, nie Rip.
I believe the Hornsent suspects what I have in mind. He never placed his full trust in me, even under the effect of kindly Miquella's spell. He must have recognized something. The scent of the killer that slept within me, the stench of crusted blood.
Laska. Laska, co ty gadasz w ogóle? Jakby...
I will follow the Hornsent to have his revenge on Sir Messmer, the Black Keep, the Black,
Nie, nie, słuchaj, nie. Dream Team się rozpadł, to nie trwał jakoś zbyt długo.
the Black Keep.
Czyli Miquella po prostu wszystkich trzymał w zaklęciu, żeby byli mili, a tak naprawdę to są straszne mędy i tak. Ała, ale dostałem z konia. Huge damage, actually. Mogę przyzwać Mimika na pomoc? Nie, przyzwę Mimika, bo już go zabijaliśmy parę razy, nie? I to jest... Cała walka polega dosłownie na tym. Nie jest to, wiecie, nic spektakularnego. No właśnie. O! Wątroba bestii! Zabrałem z niego wątrobę, wsadziłem całą łapę, złapałem najmocniej jak mogę i szarpnąłem. No, mam problem z takimi... z takimi przeciwnikami w grach FromSoft. Jeszcze tych, których trzeba było atakować z urwiska, no to nawet fajnie, co nie? Bo dodało to takiego ciekawego elementu, ale to na przykład? No to jest nuda po prostu. Podnóże Rauch. No i że tam nie jesteśmy, ale... Ej, skoro już tutaj się jakby pojawia nazwa tego obszaru, to znaczy, że pewnie można tu się jakoś zgliczować, co? O. Hmm. Nie, nie ma szans. A może? Mam plan. A nie, stąd przychodzimy w ogóle. Ale jak się... O! Ej, czy my to przeżyjemy? Ja to jednak, słuchajcie, jak ja na coś wpadnę, mam tak zajebiście pomarszczony mózg, że aż mi zaczyna wyrastać z głowy. Wielka strzała, kamienie Kowalskiego. Kim jest Kowalski i po co mu tyle tych kamieni? Czy to go dosięgnie? Nie.
Słuchaj, Ralwa, wielki niedźwiedź rudy. Laska, dogadamy się. No, dobra. O! Big dog. Daj mi zrobić atak! Czy to ją mnie dosięga, czy ja w coś uderzam? Nice. Nie! A czy ciebie chociaż raz się da stagerować? Misiu? Nie, jeszcze mały! O Jezu, zabiła je! Ale jesteś okropnym rodzicem, czy chuj wie kim jesteś tak właściwie. O, nie wiem, może jesteś matką zastępczą. Boże, umarłem, bo mnie pies strącił z tego padołu łez! Co ja gadam za farmazony? No, ale wi- widzieliście? Widzieliście? Pocisk mi na czymś, na tym kwiatku? Na kwiatku. Umarłem przez kwiatek. Huge. Ale jestem w jej dupie. Jakby dosłownie jestem w niej. Easy! Easy! No i widzicie? To ten kwiatek. First try. To przez ten kwiatek. Futro Ralwy. Futro Ralwy, wielkiego niedźwiedzia rudego bez żadnych modyfikacji noszone na głowie. Jest trochę mniejszy niż się spodziewałem. Wzmacnia inkantacje żartobliwie zwane niedźwiedzią komunią. Ta niewy... Niedźwiedzią komunią? Ta niewyprawiona skóra zdobyta pod koniec krwawego pojedynku jest właśnie tym, co z, z wojownika czyni dzikiego niedźwiedzia. Ej, dobra. Nosimy. W końcu wygraliśmy to i zabraliśmy z jej łba. Rzekomo nic nie jest zmienione, ale wydaje mi się, że trochę jest mniejsze.